Na prezentacji Goncalo Feio w roli trenera Legii Warszawa czekaliśmy, żeby zadać mu pytanie. Czekaliśmy, czekaliśmy, czekaliśmy. Potem minęła godzina i wciąż czekaliśmy, aż w końcu się udało i mogliśmy się z Goncalo Feio skonfrontować. Zadaliśmy mu proste pytanie, czy wobec tego, że jest zdyskwalifikowany na rok w zawieszeniu na 3 lata, więc każdy ewentualny wybryk, skandal, afera, poważna kłótnia z sędziami, rzut kuwetą czy cokolwiek innego mogłoby się skończyć dla niego tragicznie. Mam tu na myśli zawieszenie w zawodzie, Legia musiałaby szukać nowego trenera. Goncalo Feio odpowiedział dosyć konfrontacyjnie, że to jest takie budowanie negatywnej narracji o nim, że on wcale tych konfliktów z sędziami tak dużo, jak się mówi, nie miał, co jest delikatną nieprawdą, bo jednak na przykład po tym meczu z Polonią Warszawa wspomnianym przez niego potrafił powiedzieć, że nie poda sędziom ręki i że pięknie go skręcili. Prawdą jest, że Motor Lublin Goncalo Feio był przez sędziów krzywdzony, że faktycznie mógł Goncalo Feio uważać, że Motor traci punkty przez wzgląd na błędne decyzje arbitrów, jednakże w Ekstraklasie trzeba się będzie, szczególnie w przypadku trenera nacenzurowanym, jakim jest Goncalo Feio, bardziej pilnować.
W swoim całym życiu jako trener otrzymałem jedną czerwoną kartkę i ona była konsekwencją dwie żółte kartki na mecz z Gieksą. Czyli oprócz tego ja w tym sezonie kartki nie otrzymałem. Wyraziłem się, jeżeli chodzi o wypowiedzi o sędziów raz i to było po meczu z Polonią Warszawy. Tą sytuację z ręką w pole karne, która ewentualnie by mogła nam dać karne i wtedy jeżeli byśmy strzelili, bo karnego trzeba strzelić na 2-0 i to było wszystko. Więc po prostu ja jestem otwarty, żeby rozmawiać o wszystkim właściwie, ale to jest akurat dobry przykład, jak stworzycie rzeczywistość, która nie istnieje. Mogę dodać jeszcze, oczywiście to jest do potwierdzenia, bo ja sam tego nie mogę udowodnić, to co za chwilę powiem, ale nie jeden sędzia, bo sędziowie też są ludzie, z którymi też się ma kontakt, też są częścią piłki nożnej, tak jak wy, dziennikarze, które też macie odpowiedzialność na stworzenie kultury piłkarskiej w tym kraju, która musi iść do przodu. Ale rozmawiając z sędziami przed meczem różne, dostałem informację, to nie raz, bo to minimum z 3 źródłach, że jestem podawany na szkolenie jako przykład zachowania trenera na ławce. Więc i wiadomo, no, ja mogę powiedzieć, musicie tego potwierdzić, ale dostałem tą informację tu zarówno od sędziów, którzy często są na boiskach ekstraklasowych, jak i od sędziów, którzy najczęściej są na poziomie pierwszej ligi. Więc to są fakty i to jest akurat pytanie, które nie, bez żadnej złości z mojej strony, które jest bardzo dobrym przykładem na to, jak jest stworzona narracja wokół mnie, które jest moją winą też, ale które nie jest do końca, nie jest ona zgodna z stanem rzeczywistym sprawy i z moją osobą.
Wiadomo, za niesatysfakcjonujące wyniki pracy stracił trener Runjaić, ale wiadomo, że nie tylko on jest winny tym rozczarowującym wynikom w ostatnim półroczu, jak pan to określił. I pytanie, czy pan też się czuje winny takiego stanu rzeczy przez ten wzgląd, że jednak zimą trener Runjaić stracił dwie bardzo ważne postacie, mam tu na myśli Ernesta Muciego i Bartosza Slisza. I pytanie, czy pan się też czuje współwinny tej sytuacji?
My jako Legia, jako jeden z klubów Ekstraklasy, jako Ekstraklasa, zresztą jak 90% klubów w Europie, jesteśmy skazani na to, że będziemy tych najlepszych piłkarzy sprzedawać i będzie to częścią budowania naszego budżetu. Takie kluby, które mają ujemne bilanse transferowe, to są kluby Premier League i są niektóre kluby z Lig Top 5. Pozostali sprzedają zawodników i to jest normalny proces, z którym musimy umieć funkcjonować i sobie z tym radzić.
Czy Goncalo Feio będzie twoim zdaniem budował oblężoną twierdzę?
Myślę, że nie. Tak szczerze mówiąc, byłem zaskoczony otwartością trenera i tego, jak wnikliwie i sumiennie tłumaczył to, co się działo, bo jednak działo się wokół niego bardzo dużo w ostatnim czasie i to bardzo dużo niedobrego. On też podkreślał, podobało mi się to, że on bez pytań wyszedł i powiedział, że popełnił bardzo duży błąd. To na pewno plus dla Goncalo Feio za tę konferencję prasową. Myślę, że wypadł dużo lepiej niż dyrektor sportowy Jacek Zieliński, który momentami, no moim zdaniem dziwnie się wypowiadał, na zasadzie, że tutaj Legia długofalowy projekt.
On się chyba w ogóle nie czuje winny tej sytuacji całej.
Właśnie, a jednak moim zdaniem powinien się czuć winny i to bez dwóch zdań, bo on tłumaczył na twoje pytanie o Bartosza Slisza i Ernesta Muciego, że zostało znalezione następstwo, bo Gual ma lepsze statystyki niż Muci w Ekstraklasie. To jest jakiś absurd, szczerze mówiąc, bo Kto ma zmieniać Guala? Gual jest zmęczony w 60. minucie, pokazuje trenerowi, że chce zmianę i nie ma kogo wprowadzić. Jest Maciej Rosołek, który obrywa czasem nie za swoje winy, bo on jest daleko od tych rzeczy, które się dzieją na przykład pod bramką Legii, kiedy oni tracą gole, ale jest takim kozłem ofiarnym ostatnio w Legii Warszawa i takim uosobieniem tego, jak słaba, może nie słaba, bo jednak na warunki Ekstraklasy to jest taka przeciętna kadra w Legii Warszawa i moim zdaniem to, co Kosta Runjaić prezentował i jego drużyna prezentowała, to było nawet trochę więcej niż mogłaby wskazywać na to kadra zespołu. Cały czas prokuratura w Lublinie prowadzi śledztwo w sprawie ataku Goncalo Feio na Pawła Tomczyka. Ta sprawa, jeśli chodzi o PZPN, o komisję dyscyplinarną, została zamknięta. I tu też szczerze mówiąc nie zgadzam się z Goncalo Feio, który twierdzi, że został ukarany dotkliwie i surowo. I tutaj przywołał Nenada Bjelicę, który wiemy, co zrobił w trakcie meczu Bundesligi. Jednak to są bardzo ciekawe i trochę abstrakcyjne jak dla mnie, bo jednak mówimy o tym, że tam brakowało milimetrów, centymetrów do tego, żeby kogoś pozbawić oka.
Ciekawe porównanie zresztą.
To jest jednak trwałe kalectwo. I jeżeli prokuratura zajmuje się taką sprawą, no to trzeba ją traktować naprawdę poważnie.
Myślę, że pod względem piłkarskim to nikt nie ma wątpliwości, że to jest trener z olbrzymią jakością. Jest oczywiście duża doza niepewności, bo to trener cały czas młody. Oczywiście widział, jak to wygląda z perspektywy asystenta Ekstraklasa. Jeżeli chodzi o pozycję pierwszego trenera, no to pierwsza liga i też no, Motor Lublin. No myślę, że gdyby nie Goncalo Feio, to Motoru Lublin dzisiaj byśmy nie oglądali w pierwszej lidze, tylko jeszcze na trzecim poziomie rozgrywkowym. Dlatego no ja jestem ciekaw. Teraz no, dostał rower z bardzo wysoko usytuowaną ramą, no i musi na ten rower wsiąść i pedałować. I to, o czym on mówił, czyli nie słowa, a czyny, tak? I możemy to nawiązywać do tych jego oczywiście sytuacji, które miały miejsce czy w Motorze Lublin, czy w klubach jeszcze poprzednich, ale też pod względem sportowym. No dostał rower naprawdę, myślę, że bardzo dobrej jakości, no bo praktycznie każdy trener w Polsce, Mariusz Rumak jest chyba innego zdania, ale praktycznie każdy trener w Polsce marzy o tym, aby pracować przy Łazienkowskiej. No i tutaj no, dostał pracę marzeń. No i to taką szansę życiową, bo wydaje mi się, że Zbigniew Jakubas dał mu szansę bardzo poważną, ale taką szansę życiową to dostał teraz właśnie przy Łazienkowskiej.
Nie wiem, w jaki sposób imituje się dźwięk tykającej bomby, znaczy wiem, ale nie będę tego robił. Ale tutaj przy Łazienkowskiej 3 stadion Legii Warszawa aktualnie zamienia się w taką tykającą bombę. Rozumiem to w ten sposób, że Goncalo Feio poprawi wyniki Legii Warszawa i mam wrażenie, że sprawi, że Legia jeszcze bardziej zapłonie, że tutaj na trybunach, na Żylecie będzie głośno, będzie fanatycznie, tak jak było wcześniej, ale w jeszcze większym stopniu. Doprowadzi to do tego, moim zdaniem, że Legia awansuje do eliminacji Ligi Konferencji, że odrobi tą niewielką stratę do podium. No i to pierwsze wrażenie o Goncalo Feio będzie takie, że przyjechał tutaj kozacki trener.
Obawiam się jednak, że potem może dojść do sytuacji, w której Goncalo Feio coś odwali. No bo takie typy jak Goncalo Feio, jak Sá Pinto, poprzedni trener, który pracował w Legii portugalskiej, o którym też kiedyś Goncalo Feio wypowiedział się, że to jest dobry trener, który potrafi pobudzić szatnię, znali się, w miarę szanowali. No to jednak oni się nie zmieniają. Oni na koniec coś odwalą. Czy to będzie teraz, czy to będzie za 2 miesiące, 5 miesięcy, 6, czy za rok, zobaczymy, ale mam wrażenie, że Legia wróci do punktu wyjścia. I w tym punkcie wyjścia znajdzie się też dyrektor sportowy Jacek Zieliński, który na tej konferencji prasowej mam wrażenie, że był najmniej zdecydowaną i najmniej przekonującą osobą, bo Goncalo Feio ludzi przekonuje. Mnie też w miarę co do swojego pomysłu piłkarskiego przekonał, nie będę ukrywał. Co innego dyrektor Zieliński, który na to pytanie, czy osłabił zespół i czuje się współwinny za zwolnienie Kosty Runjaicia, stwierdził, że nie czuje się winny, bo wszyscy wiedzieli, że okienko transferowe, to takie główne okienko transferowe, to ma być okienko letnie, a nie zimowe. Ale nie możesz sprzedać Bartosza Slisza do MLS i do Ligi Tureckiej Ernesta Muciego, czyli dwie czołowe absolutnie postacie tego zespołu, nie zastąpić ich nikim i liczyć, że te wyniki będą dalej takie dobre, jak były jesienią, albo nie ulegną pogorszeniu. Tak jednak dyrektor Zieliński zrobił, no i nie uderzył się w pierś, nie powiedział, ja też biorę za to odpowiedzialność. Zupełnie wprost przeciwnie. Zaryzykował, zatrudnił Goncalo Feio, trenera, który słynie z tego, że zna magiczne zaklęcia, które sprawiają, że drużyny grają lepiej. Pytanie jednak, czy to ryzyko to nie jest takie chwytanie tonącego, który próbuje się ratować i chwyta się brzytwy. Odnoszę takie wrażenie, że ręka Jacka Zielińskiego za rok będzie poraniona od złapania się tej brzytwy.